Cześć, witam Was na kanale Rudymond T V. Dzisiaj zajmiemy się trzysetką, poruszymy parę kwestii dotyczących tego zbiornika, zarówno ryb, zarówno roślin, zarówno planów na to akwarium. Taki update'ik, co tutaj też się podziało. Natomiast zanim sobie przejdziemy do tematów akwarystycznych, chciałbym poświęcić dosłownie minutkę na temat, który przewija się teraz cały czas w mediach i jest takim głównym tematem rozmów wszystkich osób. Oczywiście chodzi o koronawirusa, o to, jaka sytuacja jest teraz w Polsce. Ja bym chciał Was tylko prosić, żebyście nie lekceważyli tej sytuacji i jednocześnie nie panikowali. Znaleźli gdzieś taki złoty środek w tym, co robić, czego nie robić. Ja Wam mogę ze swojej perspektywy powiedzieć, że sytuacja jest poważna, ale my, obywatele, możemy dużo zrobić, żeby po prostu powstrzymać tą chorobę, żeby oszczędzić życie i zdrowie naszych bliskich i nas samych. Dlatego proponuję Wam ograniczyć wszystkie wyjścia z domu. Jeśli naprawdę nie musicie wychodzić do sklepu po jakieś produkty spożywcze, to naprawdę nie wychodźcie. Spędźcie ten czas z rodziną, spędźcie ten czas rozwijając hobby bądź robiąc jakieś rzeczy w domu. Naprawdę starajcie się po prostu przetrzymać ten okres. Teraz, kiedy zostały zamknięte szkoły, można by powiedzieć, że to urealniło, jak poważna jest sytuacja, bo z taką sytuacją ja nie miałem nigdy do czynienia przez swoje dwudziestoletnie życie. I mam nadzieję, że każdy z Was podejdzie do tego odpowiedzialnie, nie będzie imprezował nigdzie, chodził na jakieś spotkania w większym gronie osób. Odpuśćcie sobie kościół, można inne formy stosować w domu. Jeśli macie taką możliwość, to weźcie urlop w pracy lub pracujcie z domu. Na pewno, na pewno dużo to da i na pewno nasze poświęcenie będzie coś warte. Natomiast nie chcę całego filmu poświęcać o koronawirusie, bo na pewno wszyscy dobrze wiedzą, jaka jest sytuacja. Natomiast w opisie tego filmu załączę trochę materiałów, będzie tam link do filmu na YouTube, który uważam za bardzo, bardzo wartościowy i osoba, która jest takim zwykłym, przeciętnym Polakiem jak ja, może naprawdę dużo rzeczy z tego wynieść, także podlinkuję Wam ten film, podlinkuję Wam również artykuł, który postaram się odnaleźć, który czytałem. On jest niestety po angielsku, bo to są badania jakichś amerykańskich naukowców. Natomiast pokazuje on to, że kwarantanna domowa, którą robimy teraz, jest najskuteczniejszym sposobem na ograniczenie rozwoju koronawirusa i to, co teraz robimy, będzie miało naprawdę olbrzymi wpływ na to, jak będzie wyglądała nasza najbliższa przyszłość, więc naprawdę starajmy się te dwa tygodnie po prostu przetrwać, żeby ta sytuacja po prostu się rozwinęła jak najwolniej i jak najbezpieczniej dla nas wszystkich. Przejdźmy sobie natomiast do tego, co się dzieje w moim zbiorniku.
Jak widzicie, troszeczkę zmian wizualnych, akwarium prezentuje się całkiem fajnie. Natomiast najpierw sobie zacznę od ryb, od sytuacji, która miała miejsce no dosłownie trzy tygodnie temu, ponieważ zauważyłem, że jedna paletka w ogóle nie chce rosnąć. Coś tutaj jest nie tak, widać, że ta ryba się zachowuje inaczej niż, niż pozostałe. I zauważyłem u niej pasożyty, prawdopodobnie nicienie. Nie badałem tego pod mikroskopem, patrząc na to, że po prostu białe małe robaczki wystawały jej z odbytu. Zdiagnozowałem nicienie i stwierdziłem, że trzeba zacząć to leczenie jak najszybciej. Nie miałem dostępu do żadnych antybiotyków, niczego takiego na receptę, więc zdecydowałem się znowu użyć tego leku od Zooleka Protocaps na wiciowce, nicienie i inne pasożyty. I pierwsze co zrobiłem, wyłowiłem tą paletkę. Pierwszą część kuracji przeszła ona osobno w zbiorniku kwarantannowym. Wiadomo, filtr, grzałka, woda i ryba. No i oczywiście leki. Przeszła tą e, pierwszą taką część leczenia, czyli podajemy lek i przez pierwsze trzy dni ryba się leczy. Później e, po pięciu dniach robimy podmiankę, o ile się nie mylę, i znowu dajemy lek, albo po trzech dniach robimy podmiankę i znowu dajemy lek po pięciu dniach. Nie jestem tutaj teraz dokładnie pewien, natomiast postąpiłem według tego. Rybę później z powrotem wrzuciłem do akwarium. I co zrobiłem? Stwierdziłem, że tak, skoro pasożyt jest w jednej rybie, to na pewno jest też w pozostałych paletkach. A jeśli jest w paletkach, no to ze względu na to, że są to ryby, które produkują dużo tej materii organicznej i na pewno gdzieś tam jakieś ryby też skubnęły ich odchodów i na pewno ten pasożyt się przeniósł, a sytuacja z tą rybką jest dosyć poważna, bo ona naprawdę jest mniejsza od pozostałych, ona była mniejsza jak ją kupiłem, natomiast nie rośnie tak jak pozostałe ryby, ten wzrost naprawdę się zwolnił. Budowa ciała też już zaczyna odbiegać od takiej zdrowej budowy, więc stwierdziłem, że przeleczę całe akwarium. I tu już zrobiłem pełną kurację z tym Protocapsem, czyli dwie serie tego leku. Dawkę dałem na dwieście pięćdziesiąt litrów wody, tu jest dwieście sześćdziesiąt pięć w obiegu, natomiast nie leję do pełna, więc to już jest dwieście sześćdziesiąt litrów, więc e, tak wygląda sprawa. Rybki przeszły leczenie, troszeczkę, troszeczkę było ofiar. Generalnie tak, paletki czują się znacznie lepiej, te paletki pozostałe pięć sztuk, ich zachowanie się naprawdę poprawiło, śmigają po prostu pięknie, mają taki apetyt, że masakra, bo on też się troszeczkę zaczął u nich ograniczać. Natomiast ta paletka najmniejsza, ten Blue Diamondzik, który najbardziej sobie na tym wszystkim ucierpiał, no on w kondycji uważam jest powiedzmy teraz średniej, natomiast porównując to, co było przedtem, to to jest stan idealny. Ja tutaj nie mam naprawdę się do czego doczepiać. Myślę, że ta ryba po prostu potrzebuje więcej czasu na rekonwalescencję, na odbudowanie tych wszystkich ścian, jelit czy, czy innych narządów wewnętrznych, które zostały uszkodzone. Także jestem dobrej myśli, natomiast, natomiast nie obyło się bez ofiar. Ogólnie może teraz sobie powiemy, O tym, jak się zmieniła obsada w tym zbiorniku, więc tak, przy leczeniu umarła mi molinezja żaglopłetwa, to ostatnia samiczka, która tutaj została. Ja ją po-, próbowałem raz leczyć na wiciowce, bo ja e, myślałem, że ona ma wiciowce. Przeszła kurację, natomiast e, nie mogła ta ryba w ogóle zgrubnąć. Zachowywała się w miarę normalnie, ale w ogóle nie przybierała na masie ciała, apetyt również miała, więc no podejrzewałem, że coś tam jeszcze w niej siedzi i trochę mój błąd, że to zostawiłem i, i tą rybę po prostu wpuściłem do akwarium. Natomiast tutaj był inny pasożyt, że molinezja miała wiciowce z poprzedniej jeszcze akcji, natomiast paletki, właściwie ta druga zaraza, bo to już nie tylko paletki, bo to też gurami miały jakieś tam objawy, tutaj podejrzewam jednak nicienie, więc ta molinezja no po prostu umarła, ta kuracja była dla niej, podejrzewam, że skuteczna i ona się wyleczyła z, z tych nicieni, natomiast prawdopodobnie zniszczenia w jej organizmie były po prostu za duże i rybka umarła. Kolejna sprawa, gurami złote, które tutaj miałem, dokładnie gurami dwuplamy, odmiana złota. Słuchajcie, te ryby w niewyjaśnionych okolicznościach, już nie z przyczyny tutaj nicieni, po prostu mi się wypisały. Została jedna sztuka, jednego trupka tylko wyłowiłem, naprawdę nie mam pojęcia, co się z tymi rybkami stało. Tutaj parametry pod górami są naprawdę bardzo dobre, także tutaj nie powinno być problemu, zresztą te mozaikowe śmigają, tak samo te dwuplame marmurkowe też śmigają, także no zostało jedno to gurami czerwone, szkoda. Z kolejnych strat, które w tym zbiorniku się pojawiły przez ostatni okres czasu, no to jest taka strata, która mnie najbardziej <laughs> chyba boli, bo to są ramirezy. Słuchajcie, jak wiecie, miałem tutaj dobraną parę ramirez, która dwa razy podchodziła do tarła, rybki wyglądały po prostu przepięknie. I tak, pewnego dnia samicę znalazłem na dnie akwarium, bardzo szybki oddech, ryba miała problem z utrzymaniem się w wodzie, miała problemy tak jakby z pęcherzem pławnym, utrzymywała poziomą pozycję, natomiast nie była w stanie pływać po prostu góra-dół. Ja tą rybkę próbowałem ratować, bo to była taka sytuacja, że zauważyłem ją dosłownie przed wyjściem z domu i dałem ją po prostu wyżej, żeby miała lepszy dopływ do tlenu. Gdy już przyszedłem po kilku godzinach, rybka nie żyła z bardzo niewyjaśnionych przyczyn, naprawdę nie mam pojęcia, co się stało. Być może jakiś uraz mechaniczny, którego nie zauważyłem, jakieś uderzenie w głowę, cokolwiek, naprawdę nie mam pojęcia. Natomiast samczyk sobie śmigał jeszcze około miesiąca, coś takiego. W pewnym momencie zauważyłem pod ogonem e, pewną narośl, która no nie przeszkadzała mu w funkcjonowaniu, ryba była pięknie wybarwiona, jadła, nie przeszkadzało jej to w funkcjonowaniu. Więc wziąłem, wyłowiłem tego samczyka, myłem mu tą narośl nadmanganianem potasu w stężeniu jeden gram na jeden litr wody. Wrzuciłem ją z powrotem do zbiornika, ryba po kilku dniach odzyskała kolor, wyglądała ładnie. Tam jeszcze zastosowałem kąpiel krótkotrwałą z soli i ta narośl faktycznie się zmniejszyła, już nie, nie, nie rosła tak bardzo intensywnie, natomiast po dosłownie tygodniu, dwóch znowu zaczął się jej rozwój. Rybka jeszcze funkcjonowała sobie, I dosłownie dwa dni temu zauważyłem, że ta narośl tak jakby, nie wiem, pękła, coś takiego i cała ryba była obsypana w czymś podobnym do ospy rybiej, natomiast te kropki były znacznie większe i troszeczkę się przestraszyłem, że jest to odinoza, także rybę od razu wyłowiłem z akwarium, zrobiłem jej kąpiel w soli, dałem na powietrzanie i następnego dnia ryba umarła. Natomiast równolegle kupiłem kolejną parę ramirezek. Oczywiście mój zamiar to było kupienie dwóch samic, natomiast ryby w sklepie zoologicznym po prostu są tak niewybarwione, że można się pomylić. Jeśli odnajdę teraz zdjęcia na telefonie, to Wam pokażę zdjęcia samca, którego kupiłem dosłownie to jest chyba trzy dni po zakupie i samca, którego miałem, i zobaczycie sobie, jaka jest różnica w wybarwieniu ryby, która przez jakiś tam długi okres czasu je wartościowe jedzenie, która żyje w dobrych parametrach, ma dobrze dobraną obsadę, a rybę, która no wiadomo, jest y, zmęczona przez transport, przez nieodpowiednie jedzenie, przez y, stres związany z dużą ilością ryb w zbiorniku. Także kompletnie inna bajka. Ja Wam tutaj teraz postaram się wrzucić fotki, jeśli je odnajdę. Więc w tym momencie funkcjonuje sobie tutaj para, nie są to dobrane ryby, może się dobiorą, zobaczymy. Jeszcze z tymi ramirezkami coś, coś tutaj po prostu pokminie. Z kolejnych takich rzeczy na kosiarkach wyskoczył biały nalot przy pysku. Dosyć mocno się martwiłem, co to może być, natomiast nie znalazłem żadnej choroby, która by po prostu jakoś pasowała objawami do tego, bo ryby są aktywne, rosną, naprawdę nic się z nimi nie dzieje, oprócz takiego białego nalotu na pysku. I zastanawiam się, czy to nie jest po prostu kwestia osobnicza bądź gatunkowa, bo dwie rybki mają taki nalot, dwie rybki takiego nalotu nie mają, także, także no nie wiem, sprawa dosyć niewyjaśniona. Wracając jeszcze do molinezji żaglopłetwych, bo jak widzicie pływa sobie tutaj jedna samica. Będąc gdzieś tam w sklepie zoologicznym, no patrząc na te ryby, no po prostu znowu nie mogłem się powstrzymać i kupiłem parę. Samiec podczas kwarantanny pierwszego dnia wyskoczył. Mam kolejną nauczkę, żeby tą kwarantannę jeszcze lepiej zabezpieczyć przed skakaniem ryb. Teraz już mam taki patent, że nic z tamtego wiadra nie ucieknie. No ale samiczkę tutaj wpuściłem, śmiga sobie ładnie. I jestem zaskoczony, bo, bo to było ryzykowne ogólnie kupienie tych ryb. Molinezje żaglopłetwe nie lubią tak niskich parametrów, natomiast śmiga sobie, wszystko jest w porządku, także, także no na razie zostawiam tą rybę, zobaczymy, może kiedyś w przyszłości dokupię tu jeszcze jakiegoś samca. Rzeczy, które się tutaj jeszcze zmieniły, wpuściłem piskorki oraz kiryski. Kiedy umarły mi tutaj wszystkie kiryski czarne po raz drugi, zaczął się tutaj robić bardzo duży syf na podłożu, bardzo dużo odchodów, ja to musiałem odmulać. Kondycja akwarium również zaczęła się po prostu zmieniać, więc kluczem w takim akwarium, gdzie jest na podłożu piasek, przy powiedzmy obsadzie rybnej dosyć bogatej, chociaż to jeszcze nie jest full, który chcę mieć w tym zbiorniku, no jednak te kiryski, te ryby ruszające dnem robią robotę. Jest tutaj, słuchajcie, dziesięć kirysków pstrych oraz pięć piskorków. Nigdy nie miałem piskorków, chciałem te rybki sobie wypróbować i bardzo dobrze, bo według opinii internetowych Są to ryby nieśmiałe, które lubią wlatywać do filtrów wewnętrznych, które chowają się po akwarium, jak zobaczymy je raz na czas, to jest dobrze, natomiast ja mogę Wam powiedzieć, że jest to nieprawda. Jeśli zapewnimy rybie odpowiednie warunki akwarium, pomijając oczywiście parametry wody, to najważniejszy jest piasek. Te ryby potrafią się zakopać całe w podłożu w poszukiwaniu pokarmu, co też postaram Wam się tutaj pokazać na zdjęciu, które zrobiłem podczas karmienia. No rybki bardzo fajne, również bardzo, że tak powiem, lubią podróżować poza akwarium. Jednego piskorka znalazłem pod biurkiem metr od akwarium, już wysuszonego na suchar. Drugiego dzisiaj złapałem, obudziłem się, poszedłem załączyć komputer i patrzę, ryba na podłodze. Jeszcze był mokry, przed chwilą dosłownie wyskoczył, także cztery piskorki tutaj sobie śmigają. Natomiast no, mając na uwadze jej dobro, wiem, że już będę lał tej wody do akwarium mniej po prostu, żeby im utrudnić ucieczkę z tego zbiornika. Pewnie zapomniałem coś jeszcze poruszyć w kwestii ryb. Natomiast ostatnia kwestia to jest kwestia zbrojników. Słuchajcie, mam tutaj dwa zbrojniki niebieskie. Kupiłem je jak miałem może, nie wiem, dwa centymetry, półtorej. Były takie małe szkraby, a teraz to już są takie bydlaki, mają no prawie sześć centymetrów, są wielkości po prostu paletek. To jest dla mnie jakiś szok, jak te ryby rosną. Jestem strasznie z nich dumny, bo to jest ryba, na której zauważyłem największy wzrost w ciągu swojej kariery akwarystycznej. Były te zbrojniki trzy, tak jak wiecie, jeden zbrojnik sobie umarł, natomiast teraz już po takim czasie mogę stwierdzić, że bardzo fajnie się złożyło, bo mam parkę. Jest samiec, jest samica, na tym etapie wzrostu już widać różnicę. Samiczka jest mniejsza, około pół centymetra, mniej masywniejsza i u samca już zaczynają się rosnąć pierwsze wyrostki z przodu, bardzo malutkie, bardzo, bardzo malutkie, natomiast już są takie pierwsze zaczątki, także fajnie, że para się zrobiła, może z tego coś w przyszłości będzie, no na razie, na razie mają sześć centymetrów, także myślę, że jeszcze potrzebują tak z pół roku, żeby być gotowe do tarła. Nie wiem, nigdy nie rozmnażałem zbrojników. Natomiast jeśli chodzi o kondycję roślinną tego akwarium, o parametry wody oraz o to, jakie są tutaj plany aranżacyjne, to jak widzicie, akwarium śmiga. Rośliny po prostu w kondycji idealnej, idą w coraz lepszym kierunku. Mam pojedyncze zarzuty do nich, natomiast wszystko jest w porządku. Te rośliny, które tutaj przełożyłem z high-techa, wyglądają po prostu pięknie. Tutaj Ludwigia Super Mini Red, która jest z prawej strony, ma po prostu taki kolor, taką kondycję roślin, że nigdy czegoś takiego mi się nie udało osiągnąć w akwarium high-tech. Po prostu nigdy.
Dolne liście nie zarastają zielenicami, nie ma tam krasnorostów, nie odpadają, po prostu roślina rośnie, jest pięknie wybarwiona i przypominam, że tutaj żelazo jest na poziomie zero, nie dawkuję żelaza w ogóle. Tak samo Rotala yaoi ma pięknie pomarańczowy kolor, roślinka sobie rośnie powolutku, no po prostu jestem z niej tak zadowolony, że masakra. Pogostemon octopus, który wygląda trochę jak Stellatus tutaj, również rośnie bardzo fajnie, szybciutko. Limnophila aromatica również łapie taki lekko różowy kolor. Właściwie dopiero kiedy jest przy tafli wody, to widać, że ten czerwony się u niej robi. Tam polysperma po lewej stronie, która całkowicie zdominowała zbiornik, też jest bardzo ładnie wybarwiona, bardzo ładnie rośnie. Zrobiłem reset mchu na korzeniu tego spajki mosa, bo się po prostu cały oderwał. Przywiązałem go po prostu nitką znowu, przedtem był przyklejony na kleju. Robiłem dopiero pierwszy restart tego mchu od założenia akwarium. Słuchajcie, za pierwszym razem jak posadziłem parę gałązek z hodowli in vitro, to dopiero po takim czasie się po prostu oderwał, a ciąłem go regularnie co dwa tygodnie, jak dywan po prostu. Także fajnie sobie tutaj ten mech rośnie. Właściwie z tych roślin high-techowych to tylko blyksa, po prostu powolutku rośnie, stoi w miejscu, natomiast nie ma jakiegoś szalonego e, tempa wzrostu, bo nie ciąłem jej jeszcze ani razu, a w high-techu blyksę się tnie co dwa trzy tygodnie i można rozszczepiać już po kilka sadzonek. Co tu jeszcze mogę dodać? Po prawej stronie Pogostemon octopus, te kilka sadzonek, które wsadziłem do tego zbiornika ze Srajteka, odbiło, roślina załapała wiatr w żagle, wygląda po prostu pięknie. Ja prawdopodobnie ją przesadzę na drugą stronę zbiornika, żeby ją bardziej wyeksponować. Bardzo lubię tą roślinę, naprawdę bardzo ją lubię. Tutaj jeszcze między liobelle, tam pod samą szybę, tego prawdopodobnie nie będziecie widzieli, wsadziłem Vallisnerię nana, o ile się nie mylę. Jeszcze Wam tutaj potwierdzę, bo zrobiłem raz taki, można by powiedzieć, szalony zakup roślin, że kupiłem po prostu parę gatunków, które chciałem mieć, <laughs> dosłownie trzy. No i właśnie w nich była ta Vallisneria, która traf-, trafiła tutaj w formie takiego dodatku. Również trafiła tutaj e, Limnophila aquatica. Uważam, że jest to najpiękniejsza roślina akwariowa. Naprawdę jej wygląd w dużym zbiorniku to jest po prostu złoto. Porównując to, jak ona się prezentowała w pięćdziesiątej czwórce w low-techu, a tutaj to jest po prostu kosmos. Tam zdominowała ten zbiornik i nie przyciągała uwagi tak, jak przyciąga tutaj. I również ten kontrast pomiędzy Limnophilią sessiliflorą a aquatiką jest pięknie zauważalny, także naprawdę ta roślina wygląda przepięknie. Pewnie sobie tak patrzycie na to akwarium i widzicie, że jest taki podział. Prawa strona akwarium takie, można by powiedzieć, podchodzące pod high-tech, rośliny różnych maści, różnych kolorów, różnie rozłożone kompozycyjnie. Natomiast po lewej stronie są korzenie, rośliny mało wymagające, jakiś lotos, jakiś echinodorus, kryptokoryny i to akwarium jest takie bardzo rozbite na te połówki. Tam jeszcze była pistia u góry, która już w ogóle robiła taki klimat low-techowy.
Natomiast w tym akwarium planuję zmiany i przez te dwa tygodnie podejrzewam, że one na pewno wynikną, bo ja się nie powstrzymam przed grzebaniem w akwarium. Prawdopodobnie to drzewko, które tam wsadziłem, czyli ten korzeń, na którym jest Anubias nana oraz Mikrozorium to największe, Pteropus, o ile się nie mylę. Prawdopodobnie to drzewko zniknie, dlatego że ono e, robiło za dobrą kryjówkę, natomiast ryby tutaj tak hulają po prostu, głównie te palety, że one w ogóle nie wykorzystują tej kryjówki, w ogóle. Nawet jeśli wsadzam ręce do zbiornika, to już wolą ryby czmychnąć gdzieś tam między rośliny, a e, przez to, jak karmię kiryski, i o tym pojawi się film na pewno w ciągu tych dwóch tygodni, paletki tak się przyzwyczaiły do mojej ręki, że to jest jakaś masakra. Codziennie wsadzam rękę do zbiornika wieczorem, kiedy karmię ryby i paletki dają mi się po prostu głaskać. Przedtem, jak wsadzałem rękę do zbiornika, uciekały. Teraz się w ogóle nie boją. Nagram wam kiedyś film, e, naprawdę jak górami ten mój samiec duży agresor. Jak on je, to ja go mogę po prostu trzymać za płetwy i on ma to gdzieś. To jest po prostu hit, jak te ryby się oswoiły ze mną. Dlatego tą kryjówkę chcę zlikwidować. Ryby jej nie używają i chcę tamtą stronę akwarium przerobić na taką bardziej ogarniętą, tak jak właśnie tą prawą. Chcę tą polispermę ogarnąć, bo ty, tej rośliny jest bardzo, bardzo dużo. Również chcę tą kryptokorynę usterianę z przodu przyciąć albo przesadzić gdzieś do tyłu. Bardziej wyeksponować te kryptokoryny bulosy, które tam robią taki gąszcz z lewej strony i tych kryptokoryn w ogóle nie widać, ale jest tych sadzonek tam setki, naprawdę, bo tam jest taki gąszcz, że tam ryby mają ciężko po prostu wpłynąć. I chcę troszeczkę tych roślin z prawej strony przesunąć na lewą stronę, troszeczkę rozluźnić to akwarium po tej stronie, właśnie oktopusa chcę stąd wywalić i limnofilię aquatikę. I tam chcę wsadzić jeden korzeń, na którym będą wszystkie anubiasy, taki mały, gdzieś tam w toni wodnej. Mikrozorię mam plan przesadzić na przystawkach gdzieś do szyby bocznej, ale to jest jeszcze wszystko w fazie planów, zobaczymy, co przez te dwa tygodnie tutaj pogrzebię. Akwarium, pomimo takich nieprzyjemnych przejść z tymi nicieniami, no funkcjonuje sobie teraz super, naprawdę bardzo dobrze mi się na nie patrzy. Aha, i jeszcze zapomniałem e, najważniejszego, kupiłem tutaj bojowniki, tak. Myślałem o bojownikach już e, bardzo, bardzo długi okres czasu. Trafił tutaj harem bojowników, dwie samiczki, jeden samiec. Samiec taki, można by powiedzieć, trochę zwyczajny, bo czerwony, natomiast jak e, patrzyłem, jak ta ryba prezentuje swoje płetwy w sklepie zoologicznym, to stwierdziłem, że choćby dla samego charakteru tej ryby ją kupię. Oczywiście ryba była strzałem w dziesiątkę, bo już w kwarantannie zaczął gościu robić gniazdo i planuję te bojowniki rozmnażać, o czym będzie osobna seria, która też się pojawi w ciągu najbliższych dwóch tygodni. I dwie samiczki, jedna taka biała, bardzo, bardzo ładna, bo ma takie akcenty niebieskie. Druga taka niebieska, można by powiedzieć taka zwykła, krótko płetwa, natomiast też bardzo, bardzo ładna. Zdjęcia się Wam tutaj postaram jakichś tych rybek wrzucić, bo na pewno nie będziecie mogli tego zobaczyć na filmie.
Także podsumowując, akwarium sobie śmiga, jeszcze troszeczkę tych, tych zmian tutaj się pojawi. Jeśli się zastanawiacie, co było przyczyną nicieni w tym zbiorniku u tych rybek, no jestem przekonany na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że to była kwestia żywego pokarmu. Dlatego, że ja nigdy nie miałem problemu praktycznie z pasożytami. Zawsze jeśli coś się e, takiego działo, to to była sprawa pokarmu. Ja karmiłem palety żywym pokarmem, tak jak wiecie, bo, bo po prostu nie jadły nic innego. Teraz się przyzwyczaiły do mrożonek, ba nawet je przyzwyczajam teraz do suchego. Także no jestem dobrej myśli, natomiast na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to było problemem, bo ja też w pewnym momencie przestałem karmić ryby żywym pokarmem i zacząłem karmić już tylko mrożonym z dodatkiem suchego. Natomiast te pasożyty ewidentnie się tam powoli po prostu rozrastały, aż do takiego momentu, że ja je po prostu zauważyłem. Sprawa nawożenia tego zbiornika. Zdecydowałem się tutaj podłączyć dwutlenek węgla, który miałem w high-techu. Butla, reduktor, wszystko stało po prostu nieużywane. Natomiast akwarium nie nawożę dwutlenkiem węgla. Dwutlenek węgla ma tutaj tylko i wyłącznie na zadanie obniżenie pH do poziomu siedmiu. Żeby było, żeby to pH nie skakało wyżej, bo ono się utrzymuje za wysoko. To znaczy to jest pH, które ja sobie badam testami, ale ja podejrzewam, że ono w rzeczywistości jest po prostu niższe. Więc tego C O dwa tutaj leci bardzo mało z dyfuzora, ze strzykawki i to jest tylko i wyłącznie dla ryb, dla paletek. Nie mam zamiaru tutaj tego zwiększać, nie mam zamiaru nic kombinować. Jeśli rośliny na tym korzystają, proszę bardzo. Nie zauważyłem praktycznie w ogóle różnicy w wzroście roślin, bo przez długi okres czasu po przeniesieniu roślin z high-techa tutaj C O dwa nie było i rośliny po prostu rosły pięknie. Teraz no może troszeczkę widać jakieś polepszenie wzrostu ze względu na to, że jest tutaj dobre światło, jest tutaj dużo substancji odżywczych, natomiast i ten dwutlenek węgla tak limitował ten wzrost. Natomiast to jest tylko i wyłącznie dla ryb w małych bardzo ilościach. Jeśli chodzi jeszcze o nawożenie tego zbiornika, tu Wam wypiszę wszystkie parametry, które robiłem w zeszłą, w sobotę przed podmianką. Zdecydowałem się na nawożenie potasem ze względu na to, że na kryptokorynach ustarianach się pojawiły dziury. Bardzo brzydkie, które bardzo mocno niszczą mi liście w tym zbiorniku. Dawki minimalne dwa i pół P P M z poziomu zera, przy twardościach y, wapń około trzydziestu, magnez około cztery i pół. Także tak bardzo powolutku sobie zobaczymy, ale nie mam zamiaru tego akwarium nawozić jakoś bardzo. Można by powiedzieć, że chcę tutaj to akwarium donawozić, a nie pędzić rośliny. Także jeszcze raz się z Wami żegnam, dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie o tym, co mówiłem na początku filmu. Zdrowie naszych bliskich na, tak naprawdę leży w naszych rękach i to od nas zależy, jak ta sytuacja w Polsce się rozwinie. Nie popełniajmy błędów innych krajów i dla osób ciekawych tego tematu zachęcam do pogłębienia swojej wiedzy. Linki będą znajdowały się do ciekawych materiałów na samym dole w opisie, także zerknijcie tam, no i koniecznie podzielcie się swoją opinią o tym zbiorniku. Także jeszcze raz ja Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć!